Który cię wywiódł z ziemi egipskiej, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Wybrał Bóg miejsce na pustyni, górę Synaj, i wybrał lud, któremu objawił siebie jako wybawcę z niewoli egipskiej, i wybrał człowieka, któremu powierzył swe przykazania, Mojżesza. Dziesięć prostych słów, dekalog. Pierwsze wśród nich brzmi właśnie tak: nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Drodzy synowie i córki tej ziemi nad Bałtykiem, nieraz wespół z waszym biskupem patrzycie w stronę Góry Chełmskiej, która jest niewielkim nadmorskim wzniesieniem, ale uwydatnia się na tle rozległej pomorskiej równiny. Czy słowa Boga wypowiedziane na Synaju nie odezwały się dalekim echem również tu, na tej górze? Kiedyś dalecy przodkowie, którzy tutaj żyli nad Bałtykiem, nie znali Boga żywego i prawdziwego. Szukali Go niejako po omacku w pierwotnych kultach i ofiarach. A kiedy przyszedł czas, że Słowo Boże znalazło tutaj miejsce koło brzegu, za czasów Bolesława Chrobrego, po niewielu latach pierwszy biskup Reinbern został wygnany i stare wróciło na kilka jeszcze pokoleń. Dopiero misjonarz, biskup Otto z Bambergu, utrwalił chrześcijaństwo nad Bałtykiem i na całym zachodnim Pomorzu. Wiele stuleci dzieli nas od tamtych czasów. Przecież wy sami jesteście tutaj.
Tutaj od kilkudziesięciu dopiero lat. A wasz biskup Ignacy jest od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego zaledwie drugim z kolei po Reinbernie biskupem w Kołobrzegu. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. To pierwsze słowo dekalogu, pierwsze przykazanie, od którego zależą wszystkie dalsze przykazania. Całe prawo Boże, wypisane niegdyś na kamiennych tablicach, a równocześnie wypisane odwiecznie w sercach ludzkich. Także i ci, co nie znają dekalogu, znają jego istotną treść. Bóg głosi prawo moralne nie tylko słowami przymierza, Starego Przymierza z góry Synaj i Chrystusowej Ewangelii. Głosi je samą wewnętrzną prawdą tego rozumnego stworzenia, jakim jest człowiek. To Boże prawo moralne jest dane człowiekowi i dane równocześnie dla człowieka, dla jego dobra. Czyż nie tak jest? Czyż nie dla człowieka jest każde z tych przykazań z góry Synaj? Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie mów fałszywego świadectwa, czcij ojca i matkę. Chrystus ogarnia to wszystko jednym przykazaniem miłości, które jest dwoiste. Będziesz miłował Pana Boga swego ponad wszystko, będziesz miłował człowieka, bliźniego Twego, jak siebie samego. W ten sposób dekalog, dziedzictwo Starego Przymierza Boga z Izraelem, został potwierdzony w Ewangelii jako moralny fundament Przymierza Nowego we krwi Chrystusa.
Ten moralny fundament jest od Boga. Zakorzenia się w Jego stwórczej, ojcowskiej mądrości i opatrzności. Równocześnie ten moralny fundament przymierza z Bogiem jest dla człowieka, dla jego dobra prawdziwego. Jeśli człowiek burzy ten fundament, szkodzi sobie, budzi, burzy ład życia i ład współżycia ludzkiego w każdym wymiarze, zaczynając od, od wspólnoty najmniejszej, jaką jest rodzina, idąc poprzez naród, aż do tej ogól, ogólnoludzkiej społeczności, na którą składają się miliardy ludzkich istnień. Jak bardzo prawo moralne, przykazania Boże jest dla człowieka, na to wskazuje w sposób szczególnie wymowny sam Jezus Chrystus w dzisiejszej perykopie ewangelicznej, kiedy mówi do zdumionych, a nawet zgorszonych stróżów litery prawa: to szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Tak, Syn Człowieczy jest Panem szabatu. On też jest Panem i gwarantem tego przymierza Boga z człowiekiem, które jest stare, nowe i wieczne. Syn Człowieczy, Jezus Chrystus. W Nim dopełniło się nowe stworzenie. Bóg, który rozkazał ciemnościom, by zajaśniały światłem, tak mówi Księga Rodzaju o dziele stworzenia, zabłysnął w naszych sercach na obliczu Chrystusa. Bóg jedyny, prawdziwy i nieobjęty, dał nam poznać siebie, swoją niezgłębioną tajemnicę w Jezusie Chrystusie.
On, Chrystus, jest widzialnym obrazem niewidzialnego Boga. Jest Synem współistotnym, Słowem, Synem, który stał się człowiekiem, Synem człowieczym, rodząc się z dziewicy Maryi za sprawą Ducha Świętego. On, Bóg z Boga, światłość ze światłości, zabłysnął w naszych sercach, by olśnić nas jasnością poznania chwały Bożej. Niegdyś tu nad Bałtykiem ta sama jasność zabłysła w sercach ludzi u początku naszego tysiąclecia. Dziś błyszczy w waszych sercach. My wszyscy ochrzczeni w imię Trójcy Przenajświętszej, w mocy Chrystusowego odkupienia przez krzyż, jesteśmy wydawani na śmierć, tak jak Chrystus przyjął śmierć na krzyżu, aby życie Jego stało się widoczne w naszym śmiertelnym ciele. Tak, życie Chrystusa, Jego zmartwychwstanie, poczynając od sakramentu chrztu, uczestniczymy w odkupieńczej śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Nosimy więc w sobie skarb, niewypowiedziany skarb życia Bożego. Jest to przeogromna moc, która jest z Boga, nie z nas. Taką mocą jest łaska chrztu, która czyni nas w Chrystusie synami Bożego przybrania. Jako synowie Bożego przybrania podążamy na naszą górę chełmską nad Bałtykiem, tam, gdzie niegdyś dalecy nasi przodkowie na tej ziemi szukali Boga po omacku. My przychodzimy ze światłem wiary, Przychodzimy, nosząc w naszym ciele konanie Chrystusa, aby Jego życie objawiło się w naszym ciele. Jednakże, drodzy bracia i siostry, ten skarb przechowujemy w naczyniach glinianych. Czasy, w których żyjemy, ludzkość współczesna, europejska cywilizacja i postęp mają już za sobą owo szukanie Boga pomoc, które jednak było szukaniem i do Niego jakoś prowadziło. Wszyscy odziedziczyli skarb. W Chrystusie otrzymali więcej jeszcze niż dekalog. Któż jednak bardziej niż Chrystus, ukrzyżowany i zmartwychwstały, potwierdza moc tamtego pierwszego słowa dekalogu: nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Tylko też w mocy tego pierwszego przykazania można myśleć o prawdziwym i dogłębnym humanizmie. Tylko wówczas szabat może być dla człowieka i cała humanistyczna moralność sprawdza się i urzeczywistnia. Stworzenie bez Stworzyciela zanika, głosi Sobór. Bez Boga pozostają ruiny ludzkiej moralności. Każde prawdziwe dobro dla człowieka, a to jest sam rdzeń moralności, jest tylko wówczas możliwe, kiedy czuwa nad nim ten jeden, który sam jest dobry. Sam jest dobry. Jak kiedyś powiedział Chrystus do młodzieńca. Stąd z nad Bałtyku. Proszę was, wszyscy moi rodacy, synowie i córki wspólnej ojczyzny, abyście nie pozwolili rozbić tego naczynia, które zawiera Bożą prawdę i Boże prawo.
Proszę, abyście nie pozwolili go zniszczyć, abyście sklejali je z powrotem, jeśli popękało, abyście nigdy nie zapominali. Jam jest Pan Bóg Twój, którym Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czcij ojca Twego i Twoją matkę. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa, nie pożądaj żony bliźniego Twego, nie pożądaj żadnej rzeczy, która jego jest. Oto dekalog, dziesięć słów. Od tych dziesięciu prostych słów zależy przyszłość człowieka i społeczeństwa, przyszłość narodu, państwa, Europy, świata. Twoje słowa, Panie, są prawdą. Panie, uświęć nas w prawdzie. Amen.